Hejka, to Wiktoria i kolejny odcinek z Movie Star Planet. I dzisiaj będziemy otwierać prezenty. Oj. Ops, nie to. O, no kurczę. Dobra. O. Jak się spieszę, to nie fajnie. Dobra, i będziemy otwierać prezenty. I tak jak mówiłam, kto da najwięcej, dostanie pozdro i jakieś rzeczy z listy życzeń. A kto, a inne osoby, które dadzą więcej niż na przykład dwa albo trzy, czy coś takiego, to też coś dostaną albo z listy życzeń, albo coś. No to tak. Yy, sprawdzę sobie na razie, kto dał najwięcej, bo potem jak otworzę, to już będzie trochę za późno. I od razu <laughs> chyba widać, o Jezus, że C G B B C dała mi najwięcej prezentów, dlatego, Jezus, mega dużo prezentów, dlatego, yy, dlatego, yy, dobrze, a napisałam raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Yy, jeszcze raz. C G B B C dostanie pozdro i jakieś rzeczy z listy życzeń i w sumie Sagolena też coś, yy, też coś dostanie, czyli liderka Domi też, bo też dużo mi dały, dlatego, dlatego one też dostaną, yy, może nawet pozdro, zależy. Także no to otwierajmy. Dziękuję! Ej, to jest unikat. Tak? Unikat? Jezus, dziękuję! Jezu. Ojej, zapomniałam ubrać. Jezu, dziękuję. Dziękuję bardzo. Jakie śliczne. O, będą mi pasować te włosy do tego yy, sweterka. Ale śliczne. Jezu, dziękuję. Dziękuję. Śliczne.
<laughs> O, dostałam burgera. Miło. O, jeszcze coś mi dałaś. Dziękuję ślicznie. Piękne. Jeju, ale to był unikat. Tak? No. Nie, ty też musisz dostać pozdro, bo śliczne. Dziękuję strasznie. O, dziękuję. O, magiczna lampa. No zaraz ci dam, Dosia. Dziękuję. Dziękuję. Dużo rzeczy do pokoju mi dałaś. Kolejna rzecz do pokoju. Dziękuję bardzo. Ojeju, i teraz ona... A nie, jeszcze dwa mam od Sengowleny. Nie, nie to. Ale dziękuję, tylko to mam już akurat dużo. No to teraz C G B B C. Ona mi dała tego masakrycznie dużo. O, dziękuję, śliczna. A z ciekawości aż policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na piętnaście, szesnaście prezentów mi dałaś. Dziękuję, bardzo dziękuję. O, ładny, dziękuję. Mm, dziękuję. O, ładnie mi będą pasować do takiego stroju. O, dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Mam takie samo, tylko tu mam czerwone. Chyba. No. No chyba te linki mam czarne, a to czerwone. Dziękuję. O, ładnie mi pasuje też do tych włosów. Dziękuję bardzo. Oj, czerwone. Ale strasznie dziękuję. Pozdrawiam cheerleaderkę Domi. O, ale ładna, dziękuję. O, ale śliczna. Dziękuję. Pozdrawiam C G B B C. Śliczna. O, dziękuję, to z mojej listy życzeń. Dziękuję. Pozdrawiam Lolę z miasta X D.
Dziękuję, to też chyba z listy. Pozdrawiam Alexis jeden zero pięć. I o, to też z mojej listy. Pozdrawiam Dosię osiem dwa pięć. No i to chyba tyle, tak? Hmm. Jeszcze od niej mam? Co? O Jezus. To, no to jeszcze raz pozdrawiam C G B B C. Jejciu. Dobra. I... Halo. No ej. Ale coś do pokoju. A, ten. Dobra, dziękuję. O, dziękuję. Mam takie tylko bez tego czarnego, ale dziękuję bardzo. Też mi do tej czapki pasuje. Dziękuję. Dziękuję bardzo. O, to mi do pokoju imprez będzie bardzo pasować, także dziękuję. O, to jest to drugie konto cheerleaderki właśnie. Napisała mi. Dziękuję, śliczna. O, to jest też z mojej listy życzeń. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam jeszcze raz C G B B C. Dziękuję. O, i to też z mojej listy życzeń. To już chyba wszystkie rzeczy z mojej listy życzeń. Dziękuję bardzo, bardzo. Dobra, to ojeju, jeszcze dwa od niej. Jeju, dziękuję ślicznie. Dziękuję. Dziękuję za bluzkę. A nawet ładnie to wygląda. Tylko może inny kolor wianka czy coś. Jeszcze dwa. No jeju, dziękuję bardzo, bardzo. Dziękuję. Dziękuję. No, z listy życzeń mi wszystko. Co jeszcze od niej? Jeju. Jej też będę musiała dać pozdro. Uwierz. Hanelius. Nie no. Strasznie, strasznie dziękuję. Dobra, to chyba wszystko. Jezus, jeszcze. Jeju, dziękuję bardzo. Dziękuję. No, to już wszystko, tak? No. To teraz muszę dodać tą... Um, dobra, to jej potem dam pozdro, bo teraz już nie zdążę, bo zanim dodam, ale dam spokojnie. To tak. Mm, pozdro.
Um, kto tam był? Tak. Dobra, czekajcie. Dobra, jestem i dałam już jej pozdro. Jeszcze trzeba dać... O kurczę, nie ma C G B B C, jak dobrze zapamiętałam. To jej potem dam. Dobra, to ja się zaraz przebiorę. Jeszcze coś jej dam z listy życzeń. I to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Daj łapkę w górę, zostaw suba, jeśli chcesz być na bieżąco. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!